Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B2B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę ABC Marketingu B2B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Jak uniezależnić się od cold callingu? Jeżeli w marketingu B2B jest jakieś hasło, którego szczerze nie znoszę, to jest właśnie cold calling, czyli w tłumaczeniu na polskie warunki metoda kontaktu telefonicznego z potencjalnym klientem bez zbudowania z nim wcześniejszej relacji. Dlatego z tego odcinka dowiesz się m.in. dlaczego cold calling będzie coraz trudniejszy i mniej bezpieczny, jak wykorzystać social selling do ocieplania pierwszych zimnych telefonów i w jaki sposób social selling pozwoli Ci zminimalizować potrzeby korzystania z cold callingu. Większość poradników skutecznego cold callingu, które przeczytałem, w istocie namawia do jego unikania. Mówią one o budowaniu relacji, planowaniu kontaktu poprzez rozmowy e-mailingowe itd. Dlatego stawiam sprawę jasno. Cold callingu w tym klasycznym rozumieniu należy zdecydowanie unikać. Cold calling jest zmorą nie tylko klientów. Szczerze nienawidzą go też sami sprzedawcy jako metody zazwyczaj mało efektywnej i niezwykle frustrującej. Wiele firm stosuje go jednak z braku innych sposobów na pozyskiwanie klientów. Zadaniem marketerów w organizacjach B2B jest ograniczenie roli cold callingu przez znajdowanie innych, skuteczniejszych metod nawiązywania relacji z klientem. Jeżeli wysłuchasz ten odcinek do końca, dowiesz się, jakimi narzędziami można zastępować cold calling oraz jakie są kompetencje działu marketingu w tym zakresie. Marketer w procesie telesprzedaży. Każdy, kto kiedykolwiek rozmawiał z nachalnym sprzedawcą, wie, że taka rozmowa nie sprawia przyjemności żadnej ze stron. Rotacja kadr w telesprzedaży jest rekordowa, a jedną z jej przyczyn jest właśnie frustrująca metoda cold callingu. Oczywiście zdarzają się gwiazdy w rodzaju bohatera filmu Wilk z Wall Street, ale zdecydowana większość sprzedawców wolałaby tej czynności unikać. Tu właśnie jest miejsce dla marketerów. Jeżeli nie chcesz nawiązywać relacji z klientem w taki sposób, trzeba znaleźć inne rozwiązanie. Co ważne, nie chodzi o zlikwidowanie działów sprzedaży telefonicznej. Chodzi o przygotowanie im gruntu w postaci zainteresowania klienta taką rozmową lub wręcz sprawienia, że będzie on jej oczekiwał. 6 sposobów na zastąpienie cold callingu. Skoro na świecie jest bardzo niewiele osób, które lubią dzwonić do nieznajomych z ofertami, a jeszcze mniej takich, które robią to skutecznie, najlepiej byłoby ograniczyć taką konieczność do minimum. Jak zmniejszyć liczbę nachalnych telefonów oraz zwiększyć skuteczność sprzedaży i jaka jest w tym rola marketera B2B? Otóż każde działanie marketera uwalniające handlowców od cold callingu będzie pożądane i witane przez nich z entuzjazmem.
Na szczęście współczesny marketing B2B oferuje wiele dróg prowadzących do tego celu. Im więcej dobrych treści, tym mniejsza potrzeba cold callingu. Jeżeli dostarczasz potencjalnym klientom wartościowe informacje z obszaru, w którym ci działają, pomagające im rozwiązywać najważniejsze problemy, to działasz w odwróconym schemacie procesu sprzedaży. Pracujesz w ramach inbound marketingu, czyli sprawiasz, że klienci sami odnajdują Twoją firmę, edukują się dzięki wartościowym i ciekawym treściom, które udostępniasz, a następnie zgłaszają Ci chęć nawiązania kontaktu z konsultantem. Kluczowa w tym procesie jest treść o wysokiej jakości i nie chodzi o piękne zdjęcia w folderach reklamowych. Treści, które przyciągają klientów, to takie, które dają im odpowiedzi na najważniejsze pytania, pozwalają im się uczyć we własnym tempie oraz dotyczą nie tyle samego produktu, ile problemów, które ten rozwiązuje. Klasyczny cold calling jest też wątpliwy od strony prawnej. Właściciele wielu baz danych, które pozyskiwano w celu obdzwaniania obcych ludzi, często nie mieli odpowiednio udokumentowanych zgód na przekazywanie ich podmiotom zewnętrznym i uznawali ewentualne konsekwencje prawne za niezbyt poważne i mało prawdopodobne. Wejście w życie regulacji RODO oraz odpowiednich lokalnych przepisów zmieniło tę sytuację dzięki wprowadzeniu dotkliwszych kar, nawet do 4% wartości globalnego obrotu firmy. Marketing Automation pozwala ocieplać cold calling. Automatyzacja marketingu to narzędzia i procesy, które umożliwiają zarządzanie komunikacją z potencjalnymi klientami oraz dzięki odpowiednio zaprogramowanym działaniom prowadzenie ich przez początkowe etapy procesu zakupowego, aż do momentu przejęcia ich przez dział sprzedaży. Co ważne, warunkiem skutecznego wdrożenia marketing automation jest posiadanie sprawnie działającej strategii treści. Ponieważ efektem automatyzacji marketingu mają być leady o wysokiej jakości w modelu inbound, w którym to klient zgłasza gotowość do rozmowy sprzedażowej, dzięki tej metodzie można zlikwidować klasyczny cold calling w większości zastosowań B2B. Dobre narzędzia marketing automation, które zbierają informacje o kontaktach potencjalnego klienta z Twoimi treściami, budują jego profil. Dzięki temu sprzedawca, nawet jeżeli rozmawia z nim po raz pierwszy, wie już, jakie strony firmowe odwiedził jego rozmówca, jakie e-maile otworzył, a jakie zignorował, na przykład czy uczestniczył w webinarach. Odpowiednio zaprojektowana komunikacja elektroniczna pozwala również legalnie pozyskiwać zgody na kontakt telefoniczny, dzięki czemu można zwiększać skuteczność rozmów. Takie dossier będzie niezwykle skuteczną bronią w ręku sprzedawcy. Silna, rozpoznawalna marka zwiększa skuteczność rozmów sprzedażowych. Wielu sprzedawców pracujących dla znanych firm nie zdaje sobie sprawy, jak zmieniłaby się ich skuteczność, gdyby zamiast nazwy znanej firmy podawali nazwę nieznanego startupu. Są przekonani o swoim geniuszu i zapominają, że to właśnie silna marka otwiera im wiele drzwi.
Jest to też czasem powodem nadmiernego polegania na narzędziach outbound wychodzących, w tym na cold callingu w działaniach globalnych korporacji. Są one przekonane, że skoro klienci znają ich firmy, będą chcieli z nimi rozmawiać. Mają trochę racji. Silna marka zwiększa szanse na udany cold calling w B2B, ale przyczyną powodzenia mogą być na przykład popularność produktu i statystycznie większa liczba klientów rozważających jego zakup. Budowanie silnej marki ma przede wszystkim zwiększać skuteczność mechanizmów inbound. Jeżeli więcej osób będzie o tobie wiedzieć i cię chwalić, szansa na to, że trafią na ciebie potencjalni klienci, wyraźnie wzrośnie. Promowanie firmowych ekspertów. Marka osobista. Budowanie silnej marki firmy w B2B warto połączyć z inwestycją w rozpoznawalność wewnętrznych ekspertów. Element eksperckości marki firmowej osiąga się właśnie przez promowanie osób, które mają wartościową wiedzę i umieją się nią dzielić. W B2B, zwłaszcza jeśli chodzi o produkty trudne i skomplikowane, wiele relacji sprzedażowych zaczyna się od dyskusji merytorycznych. Organizacja powinna zatem zadbać o stworzenie materiałów, wywiadów, artykułów na blogu, filmów z cennymi uwagami ekspertów i o ich promowanie. Jest to też najskuteczniejsza strategia content marketingowa, zwana czasem content insourcingiem. Ostatnie zmiany w sposobie promowania profili firmowych na Facebooku sprawiają, że ich utrzymywanie staje się dla marek coraz mniej opłacalne. Z mojej wiedzy zebranej w wywiadach z przedsiębiorcami wynika również, że na LinkedIn sytuacja może wyglądać podobnie. Dlatego warto dokonać pewnego przewrotu w sposobie myślenia i jako główne źródło promocji firmy potraktować profile osobiste. Profile firmowe postrzegać zaś jako wsparcie promocyjne i treściowe. Doradzam taką praktykę swoim klientom i zazwyczaj przynosi ona efekty w postaci większego zaangażowania pracowników w działania firmy z zakresu social sellingu. Kiedy orientują się oni bowiem, że tak naprawdę to firma promuje ich, a nie na odwrót, są bardziej aktywni i otwarci na współpracę z działami marketingu. Networking. Nawiązywanie i budowanie relacji z potencjalnymi klientami powinno być podstawową umiejętnością sprzedawcy. Tymczasem jest to zazwyczaj traktowane jako szara strefa działań handlowców. Wiadomo, że najzdolniejsi z nich potrafią swoją sieć kontaktów zabrać ze sobą do każdej nowej organizacji. Jednocześnie trudno jest to kontrolować i rozliczać. Pewną zmianę może tu przynieść social selling, ponieważ narzędzia takie jak Sales Navigator są w stanie skwantyfikować nie tylko rozmiar, lecz także jakość sieci zawodowej sprzedawcy. W ten proces zdobywania kontaktów powinni się włączyć również marketerzy i pomagać sprzedawcom poprzez poszukiwanie grup czy miejsc, w których potencjalni klienci spotykają się osobiście lub wirtualnie. Są to wszelkiego rodzaju stowarzyszenia branżowe, fora dyskusyjne czy grupy w serwisach społecznościowych. Wprowadzanie tam handlowców wyposażonych w odpowiednie treści, znów content marketing, sprawi, że ich sieć wartościowych kontaktów będzie się stale rozszerzać. A to najlepsza gwarancja, że cold calling nie będzie w firmie w ogóle potrzebny. Podsumujmy.
Każda organizacja powinna stosować takie narzędzia, jakie dają jej najlepsze efekty przy najmniejszym wysiłku. Jeżeli cold calling u Ciebie działa i nie łamiesz prawa, nie ma powodu, byś z niego rezygnował. Praktyka jednak pokazuje, że skuteczność tej metody spada, a do tego coraz trudniej znaleźć chętnych do wykonywania zimnych połączeń. Zachęcam Cię więc do wypróbowania metod ocieplania rozmów sprzedażowych, które omówiłem już w tym odcinku. Dzięki temu czas handlowców będzie wykorzystany lepiej, cykl sprzedaży znacznie się skróci, a samopoczucie osób po obu stronach słuchawki będzie znacznie lepsze.
To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie biznesmarketer.pl, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki ABC Marketingu B2B.